Dobra, krótki, krótki odcineczek. Jest może ciemno, ale no, nic nie poradzę, powiem tak. Jutro jest planowany lot z koleżkami. Znaczy koleżkami, no kolega i jeszcze sąsiad. Ten, co ma dużo, bierze 40, ja wezmę z 10. I kolega będzie brał z 50-60. No, każdy będzie miał po 2,5 km, coś takiego. 3 km to może być nawet. Jak to słynny pan mówi, kto ma wiadomo co, to puszcza. Kto kojarzy z grupy, to będzie wiedział, o co chodzi. No więc jutro lot jest planowany. Godzina pewnie będzie 11, 12. No i mogę wam dograć jeszcze zaraz tu film. Złapałem dzisiaj Budapeszta kończatego. Także ja nie przedłużam i coś tam rzucę, bo po prostu za długi odcinek mi wyszedł. Ta, jest obcy pantosz. Patrzcie. Oba jaki kończaty. Łapany. Patrzcie, jaki kończatek. O. Może być. A jeszcze powiem, że było odejście. Ostre odejście. Nie wiem, raczej tego nie wrzucę. Chociaż kiedyś tam bardzo daleko poszły. Tam chyba 10 sztuk. I było jednego mniej, ale okazało się, że wrócił.